Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od dziesięciu lat, zajmuję się importem, eksportem, wspieram polskie firmy na rynku chińskim. Tutaj krótka relacja i parę refleksji z targów żywności. Wpadłem na nie z klientem, oglądaliśmy, co prezentują konkurenci polskich produktów w branży cukierniczej na rynku chińskim i oglądaliśmy, podglądaliśmy opakowania i sposób prezentacji. Trzeba przyznać, tutaj przebiegliśmy przez stoiska Tajwańczyków, Singapurczyków, Malezyjczyków, Tajlandczyków. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, to że ich stoiska są na bogato. Bardzo duży rozmach zarówno produktów promocyjnych, jak i również pięknych opakowań, katalogów, oczywiście w języku chińskim. Mają w języku angielskim, w języku chińskim, mają wszelkiego rodzaju produkty, które można na miejscu próbować, mają gamę sampli, jest z kim rozmawiać, są bardzo otwarci, wychodzą naprzeciw, przyjaźnie zaczepiają, oferują produkty bez zobowiązywania do jakichkolwiek rozmów handlowych. No, reklama jest dźwignią handlu. Tutaj rosyjskie trufle, czekoladki, śmiesznie, śmiesznie tanie, bo około trzech dolarów, dwóch dolarów w cenie za opakowanie z prawdziwej czekolady. Muszę przyznać, Rosjanie bardzo fajnie się prezentowali na targach. No już nie mówię o Tajwańczykach, kolorowo, żółto, czerwono. To są kolory, które są bardzo atrakcyjne dla Chińczyków. Trzeba pamiętać, że to jest inna kultura niż nasza kultura łacińska, jak i również kultura spożywcza wyrosła na całkiem innych nawykach, formach sprzedaży produktu, jak i również nawykach żywieniowych. I co bardzo jest interesujące, że Chińczycy reagują bardzo dobrze na próbki i na próbowanie produktu. Zarówno Tajwańczycy, Rosjanie, Singapurczycy, i to nie mówię o dużych firmach, to małe rodzinne firmy, oferowali naprawdę potężny rozmach tych wszelkiego rodzaju sampli do spróbowania, do dotknięcia, do posmakowania. Katalogi były wszędzie i bardzo, bardzo przyjazna opieka i, i, i bardzo profesjonalne podejście do zwiedzających. Naprawdę byłem zaszokowany, jak zarówno klient, jeśli chodzi o przedstawienie i opakowanie tych produktów, które wychodzą w gruncie rzeczy naprzeciw chińskiemu klientowi. No, sami widzicie na ekranie żółty, pomarańczowy, czerwony kolor dominuje. To są kolory, które sprzedają, sprzedają się, są atrakcyjne.
Chińczycy bardzo pozytywnie reagują na tego opakowania, na tego typu opakowania, czy to zarówno na półkach sklepowych, czy, czy na targach, czy również na sprzedaży na różnego rodzaju jarmarkach, czy sezonowych kiermaszach. Te, te kolory same sprzedają produkty. Co również jest interesujące, opakowania są duże, mimo że gramatura jest praktycznie taka sama jak produktów europejskich, opakowania są zwykle takie jak gdyby troszeczkę większe nad wymiar. No ale zastanawialiśmy się dlaczego. No jednak duże opakowanie zachęca. Jest to wrażenie, że w środku jest więcej niż naprawdę jest. A do tego tutaj proszę zobaczcie, jak gdyby kopie tych duńskich i brytyjskich znanych firm, które robią herbatniki i ciastka na bazie masła, są bardzo podobne do znanych europejskich firm, ale Tajwańczycy, ani Singapurczycy, ani Malezyjczycy się tym nie przejmują. Nie jest to może w, w żywe oczy kopiowanie, ale powielają dobre pomysły tych najlepszych. Trzeba się uczyć od najlepszych. Żadne oryginalne opakowania, ani żadne jakieś tam ambitne opakowania niestety nie sprzedają się w Chinach. Zresztą warto zauważyć, że Chińczycy to praktycznie stolica światowa podróbek kopii, lepszych lub gorszych, wszakże kopii. A Chińczycy bardzo dobrze podchodzą do tego, kiedy widzą duże opakowania, ładne opakowania. Tutaj widzicie w złocie. Złoto również jest bardzo ważnym kolorem, aspektem kolorystycznym wszelkiego rodzaju produktów żywieniowych. No, wiąże się to z kulturą. Niestety albo stety trzeba tak pakować produkty na rynek chiński, bo inaczej się nie sprzedają. Kolory niebieskie, białe, zimne kolory niestety nie są atrakcyjne dla Chińczyków. Tutaj należy podkreślić, że kolor niebieski na przykład czy fioletowy to jest kolorem śmierci, kolorem nocy, kolorem smutku, kolorem często związanym z duchami, z życiem pozagrobowym. Chińczycy są bardzo przesądni, oni nie lubią tego typu kolorów. Oni się obawiają, że tego typu kolory przyniosą im jakieś złego, jakiegoś złego farta. No tutaj tajwańska firma oferuje różnego rodzaju oliwy, różnego rodzaju paluszki, paluszki słone, są to rustici, takie jak gdyby kopie tych włoskich paluszków, czy zarówno do zagryzania, czy do podawania do obiadu i są naprawdę ładne, atrakcyjne. Też warto zwrócić uwagę na, na plakaty i na, na plakaty we wnętrzach tych boksów, które są duże, rzucające się w oczy. Bardzo łatwo jest rozpoznać nazwę, bardzo łatwo jest rozpoznać produkt. Po prostu wchodząc na stoisko wiem, co oni sprzedają. Tu na przykład Koreańczycy sprzedają pasty różnego rodzaju, ostre do mięs, czy do makaronów, czy do ryży i, i po prostu wiem, wchodzę i widzę, co sprzedają, jestem zainteresowany. Jeśli szukam czegoś lub opakowanie lub reklama jest wystarczająco duża, rzucająca się w oczy, no to działa to naprawdę pozytywnie na klienta, szczególnie na klienta hurtowego, czy klienta, który posiada sieć sklepów. Tego typu Displeje są bardzo ważne w prezentowaniu produktu. Niestety paru wystawców z kraju prezentowało się, mimo że prezentowało się dobrze, to wciąż ich stoiska były mało kolorowe, jak i również rodzaj reklamy był dosyć taki minimalistyczny. Tutaj tajwańska firma reklamuje ciastka, własnej produkcji ciastka, planują wejść, rozmawiałem ze sprzedawcą, planują wejść na rynek chiński z własną piekarnią, włas-, z własną cukiernią. No tak to wyglądają ciastka. Jak widzicie, gama kolorów, feria kolorów. Zarzekają się, że wszystko jest naturalne. No cóż, nie sprawdzałem, próbowałem tylko, no w smaku są bardzo dobre. Miast wody używają wód kokosowych, miast cukrów używają trzciny cukrowej, soku, cukru z trzciny cukrowej, szczególnie tego brązowego. Chińczycy lubią ten cukier, bo jest mniej słodki, jest za to bardziej wonny, bardziej smaczny i no, znajduje to pozytywny odzew wśród chińskich konsumentów. Ciastka, wszelkiego rodzaju ciastka na bazie masła, na bazie, na bazie właśnie cukru, biszkoptowe ciastka znajdują duże zbycie, są bardzo poszukiwane przez Chińczyków, są lubiane. O, tutaj właśnie mamy stoisko polskie. Nawet nie zauważyłem, co tutaj <clears throat> sprzedawali, prawdopodobnie jakieś ciastka. Jedynym chyba ewenementem na tym, na tych targach było przepiękne stoisko firmy Biofix, która sprzedaje herbaty ziołowe, herbaty z suszonych owoców. Bardzo miła obsługa, katalogi, jak widzicie, duże zdjęcia, katalogi w języku angielskim i chińskim. Wychodzili naprzeciw do klienta, do klienta, bardzo miło rozmawiali. Pani, z którą tutaj rozmawiałem, była przeuprzejma, przemiła, starała się wyjść naprzeciw oczekiwaniom, rozpoznać, co klient chce, co chciałby kupić. Widzicie w tle dosyć duże plakaty, wszakże w wystawach no te, te, te produkty są takie, jakie są, takie, jakie sprzedają. Wszak dla klienta chińskiego to troszeczkę za mało, żeby się tak rzuciło w oczy. Myślę, że kwestia opakowań, trzeba jednak zainwestować w to opakowanie, powiększyć gabaryty, zwiększyć wygląd tego opakowania, żeby to opakowanie samo wchodziło w ręce. Jeśli produkt nie wchodzi w ręce, no to się go nie kupi. Ja często robię zakupy, niedaleko mojego osiedla jest sieć japońskich sklepów, nazywa się Izumiya. No tam właśnie obserwuję, jak wyglądają ich opakowania. To są duże, o popatrzcie, tutaj śliczna dziewczyna, rozjaśniony plakat. Um, tutaj chyba bodajże sprzedawali różnego rodzaju batony energetyczne. No, chce się wejść, chce się popatrzeć, chce się pooglądać samą siebie. To puste stoisko to była też polska firma, ale wybyła się w przedostatni dzień targów. To znaczy to już jest po południu, czyli jutro będą się wszyscy zbierać. Oni się zebrali troszeczkę wcześniej. Tutaj zaobserwowałem, poznałem pana, który sprzedaje różnego rodzaju czekoladowe snaki, batony energetyczne, jak i również różnego rodzaju miazgi z orzechów. Firma prężna, pan z Polski, bardzo miły, bardzo wychodzący naprzeciw, oferujący gamę i no, będący chodzącą encyklopedią, jeśli chodzi o te produkty. I powiem, że było to dosyć duże zainteresowanie. Również chodziliśmy z hurtownikiem chińskim, który ma hurtownię w Suzhou, gdzie mieszkam, produktów żywnościowych. Bardzo go inter, inter, interesowały produkty polskie, ze względu na cenę oczywiście. Tutaj chyba podeszliśmy do stoiska, gdzie oferowali różnego rodzaju czekoladki, różnego rodzaju kasztanki, mieszanki ze słodyczami, również bardzo atrakcyjne, wszak bardzo mało do spróbowania sampli. No tutaj też polskie stoisko, mieli przedstawiciela chińskiego. Tak prawdę mówiąc, <clears throat> nie wiem, co oni tutaj oferowali. Chyba oferowali mąki i produkty mączne, czyli wszelkiego rodzaju tortille. Ale no, nie zatrzymałem się dłużej na tym stoisku, tylko uciąłem kawałek filmu, żeby pokazać, że, że, że jest takie stoisko. Trzecim chyba stoiskiem, które wzbudziło nasze zainteresowanie, była firma z Nowego Sącza, która oferowała miody. Miody, wszelkiego rodzaju miody, oryginalne miody w różnego rodzaju słoikach. Dosyć atrakcyjne, muszę przyznać. Tym bardziej, że byli bardzo przyjaźni przedstawiciele tej firmy, wychodzili naprzeciw do klienta, oferowali do spróbowania tego rodzaju miody um, i wszelkiego rodzaju uh, rozdawali sample. O, właśnie tutaj są bardzo, bardzo mili, uh, bardzo aktywni uh, z branży marketingowej. Tu widzicie, opakowania są przepiękne, atrakcyjne. No same wchodzą w rękę takie miody i tak ładnie zrobione. Prosiłoby się tylko, żeby tam w tle było większe, większa ta, to zaplecze artystyczne, żeby było to widać, żeby to rzuciło się w oczy i żeby jakoś zachęcić klienta. Próbowaliśmy tych miodów, nawet dostaliśmy słoiczek miodu w prezencie do spróbowania. Przyznam naprawdę, że miód był o, o naprawdę atrakcyjny, jeśli chodzi o smak, o gamę kolorystyczną, jak i również aromat kwiatów polskich. Nowy Sącz to jest chyba okolice góry, o ile się nie mylę. Nie jestem dobrze z geografią polską i te miody myślę, że miałyby wzięcie na rynku chińskim, gdzie jest dużo podróbek, dużo tandetnego produktu, dużo naprawdę miodów, które mają tylko miód, ale tylko w nazwie. Niektóre stoiska miały mikrokuchnie, niektóre stoiska miały przygotowany od razu gorący ryż, co wzbudzało zainteresowanie, jednakże Tajwańczycy wychodzili, pokazywali się z najlepszej strony. No, tych produktów do próbowania było masę. Tutaj widzimy tajwańskie produkty, wszelkiego rodzaju chipsy, precle, snaki, które są praktycznie opakowaniowo kopiami zachodnich produktów, mniej lub bardziej udanymi, no ale są atrakcyjne, przypominają jakiś produkt zachodni. Nawet nie wiemy, jeśli, czy to jest ten sam produkt, czy zachodni, ale wiemy, że to jest ten produkt podobny do zachodniego, czyli jak jest opakowanie, wygląda, że chipsy, no to muszą być chipsy w środku, czy precle.
czy jakieś, czy jakieś snaki. Muszę przyznać, że dosyć zadowolony z tej wizyty. Polskie strony i polscy wystawcy stanęli na, na szczycie zadania, zaprezentowali się bardzo dobrze. Myślę, że było duże zainteresowanie wśród klientów chińskich. No zobaczymy, co czas pokaże i jak to wszystko wyjdzie czasowo i czy będą odpowiadać na zapytania klientów. To tyle na dzisiaj. Dziękuję. Polecam się na przyszłość. U góry w banerze jest kontakt, e-mail, numer telefonu. Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.